Mam wrażenie, że my w ogóle bardzo mało wiemy o sobie, w sensie o tym, jak funkcjonuje nasz organizm, co działa lepiej, co działa gorzej.
Nie wiem, czy ludzie chcą wiedzieć. Myślę, że moi pacjenci chcą, bo jak po mojej wizycie jednak są innymi ludźmi. Ja widzę to. I oni sami stwierdzają, że mają inne życie. Natomiast większość ludzi chce tabletkę i na dany problem, ale to nie załatwia danego problemu, dlatego że tylko czyścimy zewnętrzny objaw.
A nie masz wrażenia, że to trochę tak, do takiego absurdu doszliśmy, że do samochodu wlewamy odpowiednie paliwo i wszystkie inne płyny i dbamy o to, żeby tam nie zabrakło, bo może nam się silnik zatrzeć albo no jak wlejemy, nie wiem, diesla do benzyniaka, no to się zepsuje, a o zdrowiu tak nie myślimy jak o samochodzie.
Mhm. Jak masz zwierzę, to wiesz, że lepsze jedzenie zwierzę dostaje niż człowiek.
No to prawda, ja pamiętam, że swojemu psu rzeczywiście jak miał cukrzycę, kupowałem najlepsze jedzenie i to jedzenie lata trzymało tego psa przy życiu.
Ale tak. Tak. Dzieci też mają lepiej, bo rodzice o nich dbają i jak lekarz zaleci jakieś dobre jedzenie, to te dzieci dostają to jedzenie. W momencie, kiedy wychodzimy z domu, niestety jesteśmy narażeni na marketing.